Pan, żeż gdzież ty był? Dzień jeden, próbując uratować tego Forda Galaxy rozjebanego. Podłączamy klej, składamy auto tak, jak było oryginalne, oczywiście bez dachu. Powiem, o kurde, trzeba zrobić do niego to, poskleić boki. Na razie kół nie mam, jeszcze je gdzieś wyczaruję albo donację z innego samochodu, ale na razie go trzeba skleić po bokach, od dołu. W szkole go pomalowałem, kiedy nauczycielka nie, po, nie popatrzyła się. Co robię? To go pomalowałem na czarno. Nie bójcie się, będę oczywiście upalanie hotelu niebieski, będę malował go. Niech klej się zagrzeje. Jak widać, klej już wychodzi. Możemy zacząć kleić. Jak widać, mamy pierwszą część posklejaną, czyli siedzenia, całe interior, to światła. Widać tutaj z boku sklejka, od środka cała tutaj dashboard jest sklejona. Nie umiem kierownicy nigdzie znaleźć, ale będzie.
Kurwa mać!
Czas na drugą część. Jak widać, całe auto teraz posklejone. Ściągnę te małe klawe sznurki zaraz, ale tak to całe auto sklejone. To jest pierwsza część. Druga część będzie malowanie i małe rzeczy. To tyle dla tego filmika. Dziękuję za oglądanie.